Blood's a liquid flowing, bringing you life. Travels in the vessels made of two parts. Arteries to the capillaries it starts. It pumps out from your heart. The plasma play with cells red and white. Blood is made up of all of these parts. Controlling temperature, wounds, fighting germs. The muscle that's your heart. Whoa, whoa. It pumps out from your heart. Whoa.
Mamy tutaj na naszym stoisku cezowy zegar atomowy. Źródłem bardzo dokładnych sygnałów czasu jest oscylator kwarcowy, czyli kryształ kwarcu zamknięty w obudowie, w której jest kontrolowana temperatura. Dodatkowo napięcie zasilające ten kwarc jest odpowiednio dzielone i otrzymywane na detektorze takiej tuby cezowej. Tutaj mamy przekrój takiej tuby cezowej. W takiej tubie wykorzystujemy bardzo stabilne przejścia atomu cezu z odpowiedniej orbity, w zależności od tego, jaki mają spin. W głównym taka tuba cezowa jest zbudowana z komory mikrofalowej, gdzie atomy cezu są wprowadzane do rezonansu i sygnał z tego oscylatora jest odpowiednio powielany w ten sposób, żeby jak najwięcej atomów cezu miało ten stan energetyczny, który odpowiada częstotliwości rezonansowej. Częstotliwość ta wynosi około 9,2 GHz. I odpowiedni układ na wylocie takiej tuby, detektor, steruje tak tym sygnałem, żeby zasilać kryształ kwarcu. I mamy takie sprzężenie zwrotne. I dokładność takiego zegara wynosi od 1 sekundy na 2 do 3 milionów lat.
Ty nejlepší, tak ty dělají až 1800. Low pressure, nízkotlakej, <laughs> takže nízkotlakej parní stroj. A tady je třeba ukázka teplovzdušného. To je vyloženě, to funguje jenom, že je to položený na tom plášti a vlastně pracuje se tam s tím, že to je vlastně jenom teplovzdušný, že vlastně když se to
Pochodzi z 54 roku. Czyli bez powodu.
Zacznijmy od tego, że organizmy radzą sobie z gospodarką azotu w różny sposób. Najgorszym problemem jest to, żeby właśnie produkty rozkładu związków zawierających azot były jakoś wydalane. Na przykład organizmy wodne radzą sobie z tym w ten sposób, że produkują amoniak. Amoniak jest toksyczny i śmierdzący, więc organizmy wodne potrzebują bardzo dużo wody, żeby go wypłukać ze swojego organizmu. No problem w tym, że jeżeli chodzi o organizmy wodne, to one żyją w wodzie, więc mogą zużywać bardzo dużo wody, żeby wypłukać amoniak. Jeżeli chodzi na przykład o nas, organizmy żyjące na lądzie, nie możemy sobie pozwolić na takie straty wody, więc azot musi być magazynowany w trochę inny sposób. Nasz sposób na działanie właśnie na magazynowanie i usuwanie azotu to powstawanie mocznika. Mocznik to jest taka prosta cząsteczka składająca się z węgla, tlenu i dwóch azotów, która nie jest już tak bardzo toksyczna i może zostać usunięta z moczem. Mocz to jest właśnie 3% roztwór mocznika. <clears throat> No a generalnie mocznik znajduje się zarówno we krwi, w moczu, wszędzie, zasadniczo w całym organizmie sobie pływa. Ale są też <clears throat> bakterie, są też inne organizmy, które mają przeciwną reakcję, czyli rozkładają mocznik tak, żeby otrzymać amoniak. No i zwykle kojarzymy to z bakteriami, ich działanie, które jest dość niekorzystne. Jest to amoniak, powstający amoniak w takiej reakcji jest toksyczny. Więc na przykład <clears throat> takie rzeczy dzieją się w żołądku, jeżeli mamy wrzody żołądka i bakterię, która się nazywa Helicobacter pylori, która właśnie mieszka sobie, znaczy ona nie powinna mieszkać w żołądku, ale jeżeli chodzi o stany chorobowe, wrzody na przykład, pojawia się w żołądku, zagnieżdża się w ścianie żołądka i zaczyna produkować amoniak, który umożliwia jej przeżycie. Ale patrząc optymistycznie, nie musimy mówić o bakteriach, które są patogenami. Taką samą ureazę możemy znaleźć w nasionach soi. Nasiona soi tutaj mamy w postaci już rozgniecionej i zalanej wodą, czyli zrobiliśmy ekstrakt nasion soi, tak samo jak robi się ekstrakt na przykład z herbaty czy mięty w kuchni. I mamy teraz roztwór mocznika. Jest to roztwór 10%, zawierający dodatkowo barwnik, który w zależności od pH zmienia kolor. Na razie widać, że pH jest dosyć umiarkowanie, znaczy tak umiarkowanie kwasowe, ponieważ kolor jest żółty. Zakładamy, że jeżeli wprowadzimy tam ureazę, czyli enzym z nasion soi, będzie powstawał amoniak, który będzie alkalizował środowisko i mocznik będzie zmieniał kolor, znaczy nie mocznik, tylko ten roztwór będzie zmieniał kolor na niebieski. Żeby dowieść tego, weźmiemy sobie dwie probówki i do obu nakroplimy roztwór mocznika zawierający ten barwnik.
Jedna probówka posłuży nam jako punkt odniesienia, czyli będziemy obserwować, jaki ten kolor jest tam cały czas. Druga natomiast będzie pokazywała, jak zmienia się kolor w czasie reakcji. Tak? Czyli widzimy tu na białym tle, kolor jest ten sam. Ale teraz bierzemy sobie nasz ekstrakt, pobieram go jakąś tam ilość i wprowadzamy do jednej z tych roztworów. Oczywiście ekstrakt z soi nie jest filtrowany, więc będzie trochę tak zamglony, w sensie tam będą cząsteczki tych nasion, ale widać też inną rzecz, a mianowicie zmienia się kolor roztworu. Czyli widać, że błękit, który jest tam wskaźnikiem pH, zaczyna się robić coraz bardziej niebieski. Jest to właśnie efekt powstawania amoniaku z rozkładu mocznika. I teraz pytanie, czy taki eksperyment jest tylko piknikową sztuczką, czy to ma jakieś poważne zastosowanie? No i okazuje się, że to ma poważne zastosowanie. Bo jak już powiedziałem, we wrzodach żołądka występuje bakteria, która zawiera taki sam enzym jak te nasiona soi. Tak więc jeżeli byśmy tutaj wprowadzili fragment ściany żołądka pobrany w biopsji i <clears throat> zrobili ten sam eksperyment z takim fragmentem, to jeżeli zmieniłby się kolor, oznaczałoby to, że chory, z którego pobrano ten fragment ściany żołądka, ma tę bakterię i można rozpocząć leczenie wrzodów przeciwko tej bakterii. Czyli mamy tutaj szybki test na diagnostykę, co spowodowało wrzody żołądka.
I use hydrogen peroxide as a substrate, and hydrogen peroxide contains hydrogen and oxygen atoms. So I will remove the oxygen from that liquid.
I'm not afraid to take a stand, take a stand. Everybody, everybody, come take my hand.
The oxygen atoms will be holded by salt.
Come take my we'll walk this road together through the storm, whatever.
This is my catalyst, potassium iodide. And if you ask what is a catalyst, catalyst is a helper to remove oxygen from hydrogen peroxide, and that will speed up the reaction.
Cold or warm, letting you know that you're not alone. Holla if you feel like you've been down.
You can see the vapor that's rising from that foam. So that means you didn't create just foam, you created heat, and that means you made an exothermic reaction.
Ułożenie trzech kosteczek, tak? Naciskają na kanały półkoliste, które są w uchu. Oczywiście to nie jest kanał półkolisty, ale jest jakiś model. I to są komórki Cortiego, tak? Które się, jeżeli się już poruszają, to specjalne białka, które są białkami typu GPCR, które można zobaczyć tam na tych komputerach, powodują, że jest odczytywany sygnał. I zaraz zobaczcie, nie ma, no tam są takie sygnały, no bo jest wiatr, tak? Ale jak nie ma wiatru, to w ogóle nie ma czym będą hałasować i tak dalej.
Zrobimy sobie coś bardzo naukowego, a mianowicie weźmiemy sobie, o, już wiem, co weźmiemy. Wiem, co weźmiemy. Zrobimy tutaj podkładkę, zrobimy podkładkę i jeszcze jedną. O, włożymy sobie tutaj drzeworysik. I teraz tak, żeby nie było, że tak powiem, wątpliwości, rozegramy to tak. Trzeba będzie, wypadało będzie, no, złożyć, że tak powiem, czcionki. Odlane z metalu czcionki możemy ze sobą łączyć najpierw w tak zwanym wierszowniku. Prawda? Pierwsze wierszowniki były drewniane, te są metalowe. I teraz rzecz polega na tym, to jest w wierszowniku ułożone, w tym momencie nie mamy jeszcze słów sensownych, bo nie o to nam chodzi, chodzi o pokazanie zasady, że układamy czcionki, widząc w tym wypadku bardzo wyraźnie, że są w odbiciu lustrzanym, zwracając uwagę na bardzo istotny element, mianowicie wielkość czcionki w tym sensie, jak tutaj widzimy, odpowiadającej pojęciom naszej wielkości punktowej z komputera, może być każda, natomiast tu ta wysokość czcionki samej tej kostki metalowej musi być identyczna dla każdego absolutnie egzemplarza. Działa to. Mianowicie wszyscy kojarzymy z życia codziennego pewne pojęcia. Ja te pytania czasami zadaję. Czasami te pytania są dość złośliwe, polegają na przykład na tym, że zadaję pytanie, jak wygląda spacja. W 99% otrzymuję odpowiedź, że jest to taki długi klawisz. Otóż nie jest to długi klawisz, tylko spacja, nazwa pochodzi z wieku XV, to jest coś takiego, co Zeter wkładał tutaj między czcionki, aby uzyskać właśnie to, co uzyskujemy poprzez naciśnięcie klawisza raz bądź też wielokrotnie, czyli niższy element. To jest spacja jednopunktowa, to jest miara w drukarstwie, to jest tak zwany firet, czyli spacja szersza, która w efekcie po wydrukowaniu daje większe bądź mniejsze odstępy. Analogicznie znajdziemy tutaj w zasobie pojęcia również znane z komputerów, jak chociażby interlinie o różnej grubości, prawda, które też możemy sobie wybierać. Posiadamy również takie pojęcia, ja to staram się znaleźć. Proszę bardzo, nie jest tu przypadkiem, że coś takiego, spacja jest to rysunek 20, prawda, czyli te wielkości znane nam z programów Też gdzieś tam mają swój pierwowzór w czasach odległych. To jest już justunek do justowania tekstu. Teraz tak, ponieważ tu młodzież nam zajęła w tej chwili kasztę, przepraszam, ja tylko na szybko tutaj wezmę. Złożymy z samych dużych, bo to wszystko wersalikami, no bo taka jest nazwa, więc tutaj nie będzie problemu, nie? Bo inaczej to trzeba by było za małymi latać i to by nam troszeczkę zeszło. Dobra. O. I teraz widzi pan. Mamy złożoną nazwę waszą z czcionki. Ja tutaj dojadę, żeby się to dobrze ścisnęło. No to Państwo niech oglądają, bo na tym to polega, żeby jak najwięcej osób mogło skorzystać. O, dobra. I tak wyglądało to połączenie, przynajmniej w zamierzeniu. I teraz tak. Mamy ten składzik. Bierzemy teraz odpowiedni papier. To jest, proszę zwrócić uwagę, to jest namoczony papier, prawda? Bo on jest nawilżony, ale najpierw musimy pokryć farbą. I teraz zrobimy taką rzecz. Krzysiek, dasz mi czerwień, dobra? Żeby uzyskać efekt druku dwukolorowego, który się udawał i Gutenbergowi, o czym nie wszyscy wiedzą już na początku, użyjemy tak zwanej maski. To, czego używam w tej chwili, nazywa się maską. Czyli po prostu zasłaniam resztę, żeby się nie pobrudziło. Tu mamy na czerwono już, prawda? Teraz, Michał, teraz oddaję. I teraz resztę już normalnie czarną farbą będziemy pokrywać, prawda? Przepraszam, ale... O, tutaj, dobra. Jest. Bierzemy. O, tam nam poszła, no nic, poszło trochę czarnego, ale trudno. To będzie takie dwukolorowe w takim razie. Dobra. Przepraszam, ale muszę tutaj teraz zamknąć. Sekundeczka, bo będzie nam... Dobra, dobra.
Z literek poskładane.
Podjeżdżamy.
A możesz patrzeć zabawę.
Tak, napis nam wyszedł dwukolorowy, ale to nic, bo mi się zamknęło za maskę. No i zobaczymy. No i teraz co my tu mamy? Jest.